Memiczna olimpiada z całkowicie nowymi itemami, a także nowymi miejscówkami, ale ze starymi youtuberami, którzy w pięciu konkurencjach zawalczą o miano najlepszego <clears throat> ogórka tego sezonu. Koniecznie napiszcie w komentarzu, komu kibicujecie, ponieważ za zajmowane miejsca zdobywa się konkretną ilość punktów i dajcie znać, kogo tutaj brakuje, a ja obiecuję, że na dwadzieścia tysięcy polubień zrobimy drugą część z wami, widzami. Tylko weź suba zostaw, dobra? Dzięki. Uf. A całość zaczynamy od pierwszej konkurencji, w której każdy z youtuberów przy użyciu nowej pały musi wysłać jak najdalej widza, którego będzie odbijał. Yy, Smarty, rozpoczynasz, proszę, lecieć.
Ja przepraszam, prosto w tyłek mierzę.
<laughs> Zobaczmy.
Siadło! Ej, ja go powaliłem.
Ej, dobrze, dobrze poleciał. Ej, dobrze, dobrze poleciał. Dobrze poleciał i sto siedemdziesiąt osiem metrów, no.
O kurde! Ej, chyba nie poszło źle, chyba nie poszło źle.
No to się przygotujcie, jak Roberto Carlos rozbieg robię.
No i leci.
I...
Nie.
I... Pół! O kurwa.
Ja pierdzielę!
<laughs>
Nie ma, jeszcze jedna, jeszcze jedna.
No co jeszcze jedna? Nie no, zero punktów. No nie no, komisja zdecydowała, no.
Patrz, Ma Mateuszku, ucz się od starszych, pa.
O, proszę bardzo.
Trzy, cztery, jak pasem na osiemnastce.
Ej, ładnie, ładnie, chyba będzie więcej od Smartiego, zobaczmy. sto pięćdziesiąt osiem metrów, mniej.
Beka.
Ale wyżej, ale wyżej było, nie?
Ale to się nie liczy, chłopie, nie?
Smarty, jaką masz taktykę na to?
Yy, słuchaj, podchodzisz, mocno pałę w ręku, nie? Potem bierzesz do buzi i robisz i, i, i z poślizgiem leci jak sto pięćdziesiąt, nie?
Ale super powiedziałeś, dziękuję za tą pozytywną energię.
Manoyek!
O!
Wow!
O kurde!
Ej, dobrze, dobrze to poszło. Ja mam sto siedemdziesiąt cztery, sto siedemdziesiąt cztery metry. Ja, ja muszę jak Smarty zrobić. Dobrze, emotka, tak, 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 dawaj tą emotkę i chłopie lecisz.
A, będzie leciał.
Lecisz!
O, o,
O!
Chyba
o,
O!
dobrze.
o.
Nie, bliżej niż ja, bliżej niż ja.
sto siedemdziesiąt trzy!
O, leci!
Zobaczmy ile?
Uuu!
sto pięćdziesiąt trzy metry!
Co za straciczy.
Najgorszy wynik, Matek!
Ej, wy jesteście żałośni, wy w ogóle pary w łapach nie macie.
Dobra, bo, bo łysy dwieście kilo waży, się nie dziwię, że mu słabo poleciał.
<laughs>
I tym sposobem po pierwszej konkurencji na prowadzeniu mamy dziadka, a w drugiej konkurencji naszym zadaniem będzie ukrycie się jak najlepiej na wojowniczych włościach, a szukającym będzie pan Aleksander, czyli szaman. Zaczynamy chowanego i teraz pytanie brzmi, ja bym się chyba gdzieś na jakimś dachu schował, na przykład tak, z giga dobra kampa.
Nie głupie, mi się wydaje, że na tym wilku tak będę se siedział.
Rozwalam tą miejscówkę i oni się nigdzie nie schowają.
Ej, a tu jakby się skampić?
A tak nad drzwiami, chłopie, jak Sigma? No to dobre.
Wojownicze włości.
Ja nie, ja nie mam miejscówki.
Szukam.
Może w sali kinowej się schowam.
Za fotelem. To jest dobre, to jest mega dobre. Teraz tylko trzeba jeszcze zrobić tak, żeby to wszystko było pootwierane, żeby on po prostu przebiegł. No kurczę, wierzę, że to się uda.
Shut your bitch ass.
No, tu jest nieźle, tu jest nieźle. Tu może się coś udać, nie?
Dobra, tak z emotką będę stał po prostu i tyle.
Dobra, wjeżdżam tam na pełnej w tą miejscówkę.
Skąd on szuka w ogóle? Gdzie on jedzie? Widzę go, widzę go, jak jedzie.
Ja nie wiem, po co ja tą emotkę zrobiłem, ale nie mogę jej teraz odkliknąć.
Nie chcę być pierwszy, proszę.
No wydaje mi się, że jest to obvious yy, kampa i albo mnie znajdzie jako pierwszego, albo wygrywam.
Dobra, w tych krzakach na sto milionów procent ktoś siedzi. Tu nie, tu nie.
Dobra, szaman idzie, szaman idzie obok mnie.
On jest za mną gdzieś.
Okej, dookoła chyba nikogo nie ma. Ewentualnie jest na tych jakby szczeblach i na to nie zwracam uwagi jeszcze.
Chill bomba, tik tak zwany, nie?
No powiem tak, coś czuję, <laughs> że trochę sobie poczekamy.
Ja go słyszę chyba obok siebie. Chyba mnie widzi. Chyba mnie ma.
Ale na spokojnie, przejdziemy sobie każde możliwe miejsce. Ej, jest mega trudna ta miejscówka, ja już widzę tu tyle kamp potencjalnych.
O kurde, on jest za mną. Ale lipa. Ale lipa.
Nie, no ja tak czuję, że zrąbałem z tą emotką, a mi dobrze idzie dzisiaj. Chciałbym dostać dużo punktów.
Dobra, wygrałem, pozdro.
Minęło tyle czasu, on jeszcze nikogo nie znalazł?
Ej, nie, wy do mnie bijecie jednak. Dobra, to ja stąd idę, zostaw mnie w spokoju, proszę, ja nie chcę otwierać sejfu.
Ty szaman, bo coś ci słabo idzie generalnie, nie?
A on szuka już?
Ta.
Ty, jak nikogo nie znajdę, to będzie taki syf.
<laughs> On idzie. Wbiegnie do mojego pokoju. Jest, przebieg, przebieg, moja taktyka zadziałała. Tylko jeszcze może wrócić. Nie, poszedł na dach, poszedł na dach. Let's go! Mówiłem widzowie, że tak zadziała. Mówiłem, że to tak zadziała, że on nie sprawdzi takiego gównianego czegoś jak fotele w kinie.
Gdzie oni w ogóle siedzą?
Ty, nie widzi, widzi.
Spokojnie, szaman obok mnie u góry.
Co jest?
Ej, nie, no nie wierzę, no nie wierzę, no jakim cudem jeszcze nikogo nie znalazłem? Zara wysadzam, dobra, wysadzam pół tej miejscówki.
O, dobra, mnie znalazł pierwszy, papa.
Papatki Bezni.
No to Beznikos pierwszy na glebie.
Pierwszy gracz znaleziony.
Tylko niech stąd idzie, niech weźmie jakiegoś matka, Manojka, nawet nie wiem, gdzie oni są.
Unlucky widzowie, unlucky, no, no nie wyszło, tak?
Chłop pięć minut jedną osobę, jednej osoby szukał. Beka.
Tu, tu, a ty co?
Nie no, on się tu ciągle kręci.
Ładuję go pałą. dwieście.
Oj, Manoyek.
Let's go! Dobrze, i go kolejnego! Tak? Czy nie? Nie, Manojka, Manojka ma.
No nie za dobrze wyszło, widzowie, nie za dobrze.
Dobra, jestem prawie pewien, że ktoś siedzi na tym, na tym czymś złotym. Tylko go nie widzę jeszcze. Za ciężka miejscówka się trafiła. A tu? Tu jeszcze nie byłem w ogóle.
Nie no idź stąd, proszę. Jeszcze ta muzyka na tej miejscówce, nie?
Ja nie wiem, widzowie, czy ja bym sobie nie przeszedł tak troszkę tutaj za te fotele teraz, bo jak wbiegnie z tej strony, to mnie nie będzie widział, a z tamtej wydaje mi się, że już nie wbiegnie.
Nie no, panowie, nie róbmy sobie jaj. Gdzie wy jesteście?
Trzeba coś poddymić, bo, bo tu Resident Sleeper.
I ja pierdzielę! Dobra, wbiegł. Wbiegł z tamtej, przebiegł.
Gdzie on przebiegł? A, tam przebiegł przez korytarz. Dobra, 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 dobra.
Dobra, jeżeli przetrwam Matka albo Jacoba, to już będzie naprawdę G.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu byłem.
Biega nade mną, dobra. Nie, przebiegł. Nie!
Witam.
Możemy się dogadać, kolego, tak?
Nie, nie, wal go na dziurę, żadnego dogadywania, już przegadać próbuję, wal go od razu. Wal go od razu.
Dobra, a ty jesteś ze Smartym w teamie?
No, jestem. Ta, tam bym szukał.
Słuchaj, przestaniesz.
Dobra. Nie robimy oszustw tutaj.
Nie sprzedałem dziadka, podałem drugą stronę.
Finał pokoleniowy. Gen Z V stare dziady.
Go stare dziady, let's go! Starzy i krusi!
Jeżeli ty się Smarty na drzewie schowałeś, to cię normalnie kasuję. Tu nikogo nie widzę, albo jestem mega ślepym ślepakiem, ale raczej nie.
Nie no, biega tu pode mną.
Ej, bańkę na mnie!
Bańkę mu na mordę rzuciłem. <laughs> Nie! Nie!
No nie, no i, no i przegiąłeś, przegiąłeś, przegiąłeś.
Dobra! Dzisiaj.
Matek leży i dziadek wygrywa! Brawo, dziadziuś!
Let's go!
Że dziadek wygrał?
Dziadek wygrał?
Dobra, ja wygrywam za to plebiscyt na największe cojones.
I jak widzicie, tabelka nam się delikatnie pozmieniała, ale przed nami konkurencja numer trzy, w której zadaniem każdego z nas będzie jak najszybsze zdobycie jednego H P i przeżycie z tym jednym H P chociaż kilku sekund. Czekaj, jest, jest ognisko. Dobra, ogniskiem się dopalę trochę, tylko nie wiem... O kurde, ognisko tyle zadaje. No to padłem, zarąbiście, next.
Nie wiem.
Czyli muszę to rzucić i być jakby na skraju zadawania... A czemu to mnie nie pali? O, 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 o. No... A, bo to wybucha jeszcze. A, to jest do zrobienia.
Dobra. No nie! Co za gówno.
Cztery hity po trzy i wygrałem. Dawaj, dawaj. Raz, dwa, trzy. Nie, jeszcze jeden. Tak, nie! Miałem jeden, ale za krótko. Klikam w gotowości. To jest ten sposób, to jest ten sposób, ale ja zginąłem.
Twenty-four hours later.
Chyba jednak trzeba spróbować yy, najprostszym sposobem. Fall damage.
Dobra. Jest dynamit, jest dynamit, jest dynamit. Dobra, jest próba.
Proszę. pięćdziesiąt H P.
Czemu tutaj tyle ludzi poleciało generalnie, bo nie wiem.
Dobra, mam rampę zbudowaną, przed chwilą z niej spadłem, zadała mi idealnie dziesięć H P. Spróbujemy jeszcze raz. Kurde, mam siedemdziesiąt dziewięć, to jest perfekcyjny sposób.
Kurde, jedenaście.
Skoro to mi zabiera w połowę H P, jak skaczę stąd. Jak skoczę na przykład z połowy tego, to zabierze mi czterdzieści dziewięć? dwadzieścia. Zes- Zesram się. Dobra, ale to powtórzę to jeszcze raz i będę miał dziesięć.
Ej, a mogę się tym zranić? Nie mogę. No to lipa.
Co, za, co zadaje dziesięć H P?
Tu, tu dostanę full damage. A, piź, piździec z tym.
O, jest, jest dynamit. Mam dwa.
Ej, dobra, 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 to może wyjść, to może wyjść, to, to może wyjść. Najważniejszy będzie i, i ostatni skok.
Dobra, obiłem się bardzo mocno i wpadłem na pomysł, żeby w strefie się obić.
Jakiś nobek. Dobra, nobka skasowałem, no ale co z tego, jak ja potrzebuję, wiecie czego.
Dobra, ty le legitnie jadę za, za zona.
H P już mam bardzo mało, więc istnieje szansa, że będę pierwszy, drugi, trzeci może.
Dobra. Pyk. dziewiętnaście, okej, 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 jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Mam dynamit. Kupiłem. Jeden tylko. Dobra, starczyć musi. Musi starczyć. Spierdzielam.
Jakbym wytrzymał pół sekundy dłużej, to, to ten.
No dawaj tą strefę tu szybko, dawaj!
No dobra, jak spadnę tu, to mi zada? No nie, no niemożliwe.
Trafił mnie. Za pięćdziesiąt trzy. Czekaj, idealnie. Zrobiłeś mi dzień. Zrobiłeś mi dzień, tylko już go nie psuj.
Muszę dostać dwa tiki od zona i wtedy się skitrać.
O kurde, dobrze się chwyciłem, dobrze się chwyciłem. Było już bliziutko, było już bliziutko. Ej, strefa mnie przecież może obić. Przecież strefa może mnie obić.
Ty, żeby to zaraz się nie skończyło tak, że wiecie, że ja przegram, bo strefa będzie za szybka dla mnie.
pięć, cztery, trzy, dwa. dwa. No gdzie te dwa? I czemu mi nie zadaje obrażeń? Dobra, jeden, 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 mam.
Mam jeden H P, panowie! Mam jeden H P!
Dobra, mam dwa H P. No nie, nie mówcie! Ja nie wrócę już do tej strefy.
Perfekcyjnie. Chłopco mnie obił. Kocham go. Tylko teraz, żeby mnie nie zabił, rzucam sobie to pod nogi i ja wygrywam. Ja wygrywam, bo to mnie obija perfekcyjnie za pięćdziesiąt dwa, prawda? Tak było. Tak! Mam jeden H P! Mam jeden H P! Kocham cię, chłopie, że to zrobiłeś. jeden H P! Jest! Ej, jaki fart!
Dobra, mam sprint, wchodzę na sekundę. Jeden. Jestem, mam jeden H P! Dobra! <laughs> Jezus, ciężkie to było.
I moi drodzy, po konkurencji trzeciej wszyscy idziemy równo oprócz Smartiego, a przed nami konkurencja czwarta, w której musimy jak najszybciej przejąć furgonetkę. A nasz czas liczy się od momentu wyskoczenia z busa. Dobra, jeżeli dobrze rozumiem, to aktualnie na mapie nie ma żadnej furgonetki, więc
Tu. Dobra. Ona tak wolno jedzie i ona po torach nie... A to pociąg jest system debilem.
ja wylatuję automatycznie, odpalam stoper, bo teraz liczy się nam czas od wyskoczenia z busa.
Gdzie są te furgonetki na tej mapie, niech mi ktoś powie, bo to jest pociąg, rozumiem, po torach jedzie, tak?
No dobra, to co, czekam na ten. Z tego co wiem, jestem w lobby z, bez nim. No więc y, łatwiej się nie mogło trafić.
Dobra, mamy to. Teraz furą jedziemy po termit, dynamit.
Dobra, chłopie, tu trzeba jak najwięcej tych wszystkich rzeczy wziąć.
Minuta pięćdziesiąt za mną, furgonetki jeszcze nie ma.
Skąd się furgonetki biorą? One się tak... Or... Po co strzelasz, baranie? Co ci to da?
Najważniejsze to znaleźć termit, bo bez tego nie wejdziemy do sejfu. Znaczy do, do furgonetki.
Ej, gdzie są te furgonetki? Niech mi ktoś wytłumaczy, o co tu biega?
Więc teraz tylko czekać, aż się pojawi ten samochód, bo one się pojawiają chyba co jakąś strefę.
Jest dynamit? Jest dynamit, dobra. Kupuję dynamit, żeby móc tam furgonetkę rozwalić, ekstra. Czekaj, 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 ja stary potrzebuję jakichś maców, a ty jesteś chłopie Manojkiem. Manoyek! Manoyek! Manoyek to chłopie dzisiaj ma więcej chyba punktów niż ja, się z niego śmieję. Dziękuję serdecznie.
Nie wiem, gdzie to się respi ogólnie. Ja nie, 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 nie mam żadnego pojęcia, widzowie, gdzie to się respi, nie?
Oj, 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 shitonik chyba, co? Chyba mister Joker shitonika dostał.
Tu kolejny pan z materiałami widzę dla mnie. Dzień dobry, witam serdecznie. Kolego, kolego, co ty robisz?
Dobra, jeżeli dobrze to rozkminiłem, teraz powinny pojawić się furgonetki. Mam termit, mam pompę, mam snajperkę, mam wszystko, czego potrzebuję. Niech tylko się pojawi blisko mnie furgonetka. No i gdzie ta furgonetka?
Ty, czemu ja mam jakichś aktorów w ogóle? Ty jeszcze jestem z Matkiem w lobby, to akurat crazy sprawa.
Po co ja mam się męczyć? Przecież jak ja go zabiję, to już mam pewność, że nie będzie szybszy ode mnie.
Ja szukam Manojka i go do lobby kasuję, żeby musiał poczekać, stary, nie?
Obrabować furgonetkę! Jazda!
Błagam, no nie uciekaj. On był prawdziwy czy nie, widzowie? Napiszcie, bo ja już się pogubiłem. Wsiadam do fury i teraz czekam tylko na sygnał.
Idealnie, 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 idealnie. Ja nigdy jej nie otworzyłem.
Dobra, ty, jest furgonetka w strefie, ja chyba na nią lecę.
Kurde, pociąg jest do przejęcia, ale nie mam chyba czasu. Jest furgonetka, pojawia się, pięćset metrów ode mnie.
Bezni pewnie jest na dole, to ja polecę po tamtą strefie, mam czym się leczyć.
pięć minut na liczniku, no muszę to zrobić, tylko mam jeszcze matka w lobby i to może być problem, ale damy radę, damy radę.
Nie no, furgonetka mi ucieka, ja pierdzielę.
Co teraz? Co dalej? Co dalej się robi? Co ty, szmato, robisz?
Ja nie mam dynamitu w ogóle, nie? To jest hit. Ale Mano będzie miał na pewno.
Kierowca leży. Dobra. Umieszczam, umieszczam termit.
Stój, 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 gruby. Gdzie ty jedziesz? Ej, mówię do ciebie, stoisz, tak? Jeden z drugim. Dobra, ty no dało mi dynamit z tego chłopa. Nieważne. Ładujemy to. Ja nie mam ammo. Ale jest lipa. Daj mi ammo, daj mi ammo.
Szmato, stój! Czemu ty jedziesz? Zatrzymaj się. Nie no, wy...
Mam?
Ajebiście.
A jedzie auto, to jest Bezni? Ta, to jest Bezni.
Dzięki.
No nie, no jak to jest Bezni? Fuck off! Nie, no to jest debil, no!
Kasujemy to, szybko. Nie mam lasergana, ale jest przypał.
Teraz ten rdzeń trzeba strzelać.
Jak cię szmato otworzyć, powiedz?
Ja myślałem, że on tam na dół poleci, no.
<laughs> Mano się zdenerwował.
Rdzeń rozwalony.
Szybciej! A ja mogę więcej tego przykleić? To coś daje w ogóle? Nie wiem, czy to coś daje. Przyklejam. Ładuj to, ładuj, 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 ładuj. Tempo ma być. Ty daje! Ja pierdzielę, otworzyłem, otworzyłem!
Stop! sześć dwadzieścia siedem! sześć dwadzieścia siedem!
Dawaj, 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 dawaj. Szybko, muszę być szybciej od łysego. Mam, pauza. Udało się. siedem czternaście.
Mam siedem dwadzieścia. Żeby nie było.
I mam furgonetkę! siedem minut trzydzieści pięć sekund.
Jazdunia! I moi drodzy, tabela przed ostatnią konkurencją prezentuje się tak, a to oznacza tylko jedno, mianowicie w dalszym ciągu mogę pokonać dziadka. A w ostatniej grze naszym zadaniem będzie zrobienie jak największej liczby fragów przy użyciu snajperki. Mhm.
Tu jest bot, który daje snajpę, nie?
Lecimy tutaj. I tylko proszę, żeby chłopaków nie było ze mną w gierce, bo w tej szopie jest bot. Dzień dobry, witam. Dzień dobry, witam. Ty, nie mogę wskoczyć. Halo, mordeczko, co ty robisz? Daj mi ten A W P. Dziękuję serdecznie.
Dobra, sobie kupiłem dwie snajperki, stary. Dawaj go! A, leżysz! Let's go!
Dobra, proszę, daj mi snajperkę. I, o Jezus, jaki, jaki jackpot.
No i oni tam pewnie polecieli w nowe miejscówki, ja sobie poleciałem z dala od całej tutaj społeczności, żeby na spokojnie sobie znaleźć snajperkę.
Dobra, szukamy. Jest pała jeszcze. Ja cię, pała tylko do rotacji będzie jak coś.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jest frag. Jest drugi. Witam serdecznie. Dwa fragi na dzień dobry. Chłopie, ja to wygrywam.
Już tu aktorzy, to są aktorzy, to są aktorzy, nie? Chłopie, proszę cię, proszę cię. Ty nie mamo, <laughs> zabijam brota.
No nie ma nigdzie snajperki, o co tu chodzi?
Ej, dobra, sprawa wygląda następująco. Muszę znaleźć jakieś boty strzelające do siebie. Muszę znaleźć jakichś paid aktorów po prostu, nie?
Jest ziomek? Jest ziomek. Dostał. Śpi. Ekstra. Dawaj, dawaj, dawaj. Pan pociąg.
Nie, no nie ma snajperki. Całą miejscówkę zlutowałem, nie ma snajpy.
Uuu. Kolega, co oberwał ciosa. Let's fucking go!
Jest snajperka, dobra. Dobra, dobra, muszę to jakoś mądrze, mądrze zrobić. Pum! Jest! No i pierwszy już to jest mój kill.
O, i leży, ale bańka siadła sto osiemdziesiąt dziewięć. Chyba zachorowałem znowu na snajperkozę.
Ej, dobra, nigdy nie było łatwiejsze strzelanie ze snajperek, nigdy.
Chłop zatrzymał pociąg. Czekaj, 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 wariacik. Zszedł na dół. Nie dostał. Dostał. Śpi. Let's go. Będę miał pociąg.
Czekaj, gdzie ja mam snajperę?
Hehe, drugi kilek.
Itemki. Dawaj, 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 wszystko jak leci. Skrzyneczka, krypto, skrzyneczka. Ja stąd spierdzielam tak szybko, jak tylko się da.
Nie no, żyje trzydzieści pięć osób, jak ja snajpę znajdę, to tu już się mecz skończy.
Ja tu jest boss? Chyba tak, jest boss, jest boss. Z kimś walczy. Czekaj, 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 czekaj.
Nie no, nie ma snajpy, nie ma snajpy.
Biją mnie. O kurde, ja zaraz umrę, widzowie. Mam zero H P. No to jest po mnie. Pozdrawiam serdecznie. Dajcie żyć, dajcie żyć, błagam. No ja mam chłopie cztery fragi, ja to mogę wygrać, ja potrzebuję tego.
Kupuję kolejną snajperę i wygrywam y, grę.
Tak, Jack, tak, Jack. Jest, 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 jest.
Dobra, tu wygląda, jakby nikogo nie było. Poszukajmy amunicji do snajperki.
Sigma boy, Sigma, Sigma, Sigma boy. Spadam stąd. Tutaj.
Myślę, że oni usunęli te snajperki tak naprawdę.
Bo chłopie, w tym miejscu, w tym miejscu kupujemy, wiecie co? Mityczną snajpę.
Pana, to ile to kosztuje? O nie, tu trzeba te bitcoiny. A jeszcze jakaś... Jest tu snajpa złota, za złoto. Też bitcoiny?
Dawaj ją, dawaj ją, szybciutko, bardzo fajnie, dziękuję serdecznie. O kurde, tu jest człowiek. Dawaj do góry, dawaj do góry. A może nie? Może właśnie go pokonam?
Nie no, nie gadaj, że furę se zablokowałem. Ja pierdzielę. Nie no, zablokowałem se furę. No, no jestem, no, no ja no, dziesięć I Q dzisiaj mam. Jak nic.
Nie no, się poddaję zaraz, zaraz się poddaję.
Dobra, kręcimy coś. Ała.
Dobra, Sniper Elite teraz. Wchodzimy na góreczkę. Trzeba się rozejrzeć, czy tutaj jakiś bambiczy nie chodzi.
To, to ten A I. Ten też A I. Przemek dwa trzy zero dwa.
Wyskoczył, dostał dziewięćdziesiąt siedem. Nie trafiłem.
I dobra, te snajperki lecą w ogóle ze skrzynek, czy ja nie wiem?
Dostał znowu dziewięćdziesiąt siedem. Dobra, ja go muszę skasować. Ja go muszę skasować.
Dobra, trzeba znaleźć jakąś ofiarę. Myśliwy wychodzi na polowanie.
Uciekaj, bo tu jest y, typ z medalionem. Typ z medalionem mnie dojechał. Ja, ja nie chcę się bić.
Kolego? Co on robi? Kurde, widzowie. O, jaki to jest wafel. On się leczy. O kurde. O! Jaki fart. Jaki fart. Co to było?
Ha. Miałem myszkę na drugim tym, na drugim monitorze. Ah.
Dobra, chyba pojeżdżę po prostu, bo do sejfu będzie ciężko tylko snajperką się dostać, to na pewno.
No nie, no nie dam rady.
Tu się ładuje ktoś. O jo, ale to był potężny strzał! Snajper koza w łapie! Snajper koza w łapie, moi drodzy!
<laughs> Dobra, to jest kolejny aktor. Trafiło! Zabrał mi ktoś!
Ja pierdzielę. Jaka paruwa do mnie przyszła. Szósty frag. A tamten? A tamten się chce bić. Pick me. Dawaj. Ała! Boty mnie biją. No chłopie, co tu się dzieje?
Ej, dobra, tu są cały czas jakieś strzały dookoła mnie, a ja nikogo nie widzę.
Idę do krzaczka.
Ty pewnie jedzie. Ja pierdzielę! O co tu chodzi? Nie trafiłem? Nie trafiłem?
Dam się obić, bo to nie jest dla mnie ważne, ale... <laughs> Ale muszę zrobić killa kolejnego. Nie no dobra, ja nie trafię go nigdy, prawda? Trafiłem! Dobra, przeładowujemy. Nie pij teraz. A tu tak szybko można strzelać! To nie wiedziałem. Dobra, mam kolejny kill.
Nie, w, w podstopy mu wal... Nie, zabrał mi fraga.
Kolego, on jest dojeżdżany. Dobra, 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 dobra. Czekam na ten moment. O, to chyba nie będzie tego momentu.
Mam trzy fragi, nie jest źle, ale nie mam amunicji.
Pyk. Hedzik, ajdź, ajdź.
Smarty się poci, on pewnie też ma z pięć killi.
Typie. O, ja nie mogę paść, ja nie mogę paść, ja nie mogę paść. Zostaw mnie! Ale jest lipa. Nie mam kewa, ale spokojnie, damy radę, damy radę, damy radę.
Jeszcze battle flipa zrobię, jak trafię, to będzie snajpa. Nie trafiłem, no i nie ma snajpy przez to. No wiedziałem, jakbym trafił, to by było, no.
Mam nadzieję, że damy radę. Top dwanaście, top dwanaście jest git.
Dobra, gdzie jeszcze bota znajdę jakiegoś? W aucie napiszecie pewnie w komentarzu, to wiem.
Czekaj, czekaj, czekaj. A Spider-Man to jest jakiś walnięty chyba. Oj. Oj. Oj, o! Co ja mu dałem?
Ja pieprzę. Nie widział mnie. No, czy, czy ty se odpuścisz, czy nie? No co za szczoch! Padaj! No nie, da rady. No co to jest? On mi jeszcze bombę ładuje. No nie, to jest przesada.
Ty, halo, mordo, mogę to podnieść? Ja już mam koroniarza? O kurde, ty, bo ja nie chcę zginąć, nie chcę zginąć.
Co to jest za gra? No ja mam top osiem, ja mam zero fragów i nie mam snajperki, no.
Leży! Ej, dostał ładną banię teraz, nie? Ładna bania to była.
Nie trafiłem. Trafiłem, o to chodzi. Witam serdecznie. Pozdrawiam, mordeczko.
O tak, dobra. Mamy to.
Dobra, a, ale co trzy kile to moje.
Ej, dobra, mam top trzy, mam top trzy. Czekaj. Kurde, no czemu te snajpy mają taki opad? Dostał za osiemdziesiąt cztery, nie?
Co tam, mordeczko, lecisz we mnie? Spoko, kolapsujecie. O, niezły kolaps.
Ja nie wiem, ja nie wiem. No co on ma za aimbota, ty?
Dobra, przeładujemy snajperki. Poczekamy, aż się zrobi top dwa i wtedy będziemy... Nie wiem, co będziemy.
<laughs> Co to jest za gameplay Fortnite? Ej, jakbym go trafił w ten pistolecik, to on dostaje damage czy nie dostaje? Chyba nie dostaje, widzowie, jak coś.
No kurde, jak to teraz nie miało opadu? dziewięćdziesiąt dwa!
O, nie żyję, no co ja mogę zrobić? Co ja mogę zrobić? O mamala.
I biegniemy do zona? Nie wiem, czy biegniemy do zona, to co robię jest tak głupie. To jest tak głupie, widzowie. Ale to się uda. Jest! Jest! Na styk.
Top dwa jest.
E! Gdzie on mnie trafił? Kiedy? Halo? Tarapat! Top dwa, top dwa, top dwa, moi drodzy!
Ładuję jakiegoś typa, on ma zero! White! Nie! Ktoś mnie zrzuca. Te boty mnie zrzucają. To jest żart. To jest pieprzony żart. O! Pewnie. Top cztery. No! I jak widzicie, nie mogłem już tutaj niczego więcej zrobić. Dziadek dzisiaj po prostu okazał się lepszy. Od nas wszystkich, a ja wam tylko przypominam o wpisywaniu kodziku J A C O B w sklepie Fortnite i życzę miłego.